Jezus ujawnił szokującą prawdę o szatanie. Oto cztery rzeczy, które Jezus powiedział o szatanie. Po pierwsze, jest ojcem kłamstwa. Jezus nie nazwał szatana zwykłym kłamcą, lecz jego źródłem. Jest mistrzem oszustwa, który od początku świata manipuluje ludźmi, przekręcając prawdę. Po drugie, przychodzi, by kraść, zabijać i niszczyć. Szatan nie chce jedynie mieszać w twoim życiu. Jego celem jest odebranie ci radości, zniszczenie twojego pokoju i doprowadzenie do upadku wszystkiego, co dobre. Po trzecie, ukrywa się pod postacią anioła światłości. Szatan nie przeraża. Jezus ostrzegł, że często przybiera postać czegoś pięknego, dobrego i pozornie prawdziwego. Po czwarte, jego upadek był błyskawiczny. Szatan nie zawsze był zły. Był potężnym aniołem, ale jego bunt przeciwko Bogu zakończył się natychmiastowym wyrzuceniem go z nieba. Czy ten cytat mówi o szatanie, czy o Lucyferze? Tak czy inaczej, Harna z hukiem też by go wyrzuciła. Albo zaprzyjaźniła. Zaobserwuj, jeśli interesują cię takie ciekawostki fantastyczno-mitologiczno-biblijne.